Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niterus. Oto kolejny raz. <clears throat> Piękne plecy pani Kolumbii. Generalnie nie wiem, czy pamiętacie, mam nadzieję, że pamiętacie, ostatnim razem dotarliśmy do czegoś, co się nazywa stacja gondoli. I na stacji gondoli, do stacji gondoli udawać się będziemy. Uwaga, zamknięte. Zakaz wstępu z rozkazu Komendy Policji Kolumbii. Ha, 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 ha. Nie wiecie, że I'm Batman. Nie, przepraszam, to nie taki, może mi się uda zrobić lepszy głos. I'm Batman. No. No, więc mamy w pogardzie, mając twarde szpony mrozu i słońce pustyni, gnamy tam, gdzie dotrzeć mamy. Hej. Hej. Brama wyspy Pomnika. Comstock wiedział, że nadchodzę. Kto mu to powiedział? Ci, którzy mnie tu przysłali? Jeśli tak, to w co oni grają? Bardzo mi się podobają te takie króciutkie przemyślenia. Okej, znajdź gondolę na wyspie Pomnika i zastrzel gościa, który tam stoi. Nie, bo my jesteśmy dobrzy. Tu mamy coś z wigorami. Wzmocnienie tego, pułapki i wzmocnienie diabelskiego pocałunku. Dodaje małe kasety, zwiększające zasięg działania i obrażenia. Sprawia, że ciała ofiar głodnych kruków stają się pułapkami kruków. Nie mamy na to kasy, niestety. Kurczę, szkoda. Może zaraz uzbieramy. Oczywiście to niedużo pieniędzy żeśmy dostali, bo to było 500, tak? 500 tych dolarów. Gondola nieczynna z rozkazu proroka Wyspa Pomnika. To chyba się tak nie nazywał ten prorok, ktoś tu coś źle przetłumaczył. Kończą ci się sole. Nie będziesz już mógł więcej porywać małych dziewczynek. Znaczy, cucić małych dziewczynek po tym, jak je porwiesz. Chociaż w sumie jak porywasz małe dziewczynki, to może niekoniecznie chcesz, żeby były... Żeby je móc ocucić jednak mimo wszystko. Okej, pięknie. Okej. Te kruki są jednak genialne, a my ciągle coś tu dostajemy.
Okej. Przeszukaj ciało. Ciasto. Pięknie. Teraz czas na najcudowniejszą rzecz na świecie, czyli przeczesywanie trupów. A ja sobie zdaję się, zrobię coś, czego robić nie powinienem, ale muszę. Czyli kupię amunicję. <clears throat> Przynajmniej trochę. Jump, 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 go ahead, jump. Ok, sól 100%, hop. I amunicja do pistoletu. Jeszcze raz. Starczy mi, starczy mi. Pięknie. Mam nadzieję, że te upgrade'y nie są po prostu w jednym miejscu. Tylko potem one również będą dostępne, bo bardzo bym chętnie zupgrade'ował sobie jednak te kruki, bo są przekoksiarskie. Myślałem, że ten pocałunek diabelski będzie lepszy, ale nie, Gucio. Po prostu są O, ale się wytymałem. Tak to jest. Są przekoksiarskie i nie ma to tamto. Nikt mi nie powie, że... Znaczy, zaraz się pewnie okaże, że jest jakiś wigor, który jeszcze bardziej kopie tyłek wszystkim na świecie, ale ten jest na razie... Jak na razie jest koksiarski. Pięknie, cudnie. Sól, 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 apteczka, banan! I apteczka. Pięknie. Pięknie. Dobra, to jakaś kasa. Czy ja się mogę dostać dalej? Nie, bo tam już nic więcej nie ma, zdaje się. Tu jest jakiś pistolet. Czy tu jest jakieś przejście? Nie. Nie. Tu jest nic. Tam chyba można wejść. To tam wejdźmy. Pal papierosy. Nie dziękuję, nie palę. Przeszukaj biurko. Tu w środku w sejfie nic nie ma. Ile mamy tej kasy swoją drogą? Nawet nie wiem. Przeszukaj biurko. Kasy mamy 1089. Pięknie. To można przeszukać. Tu nie ma nic. A z drugiej strony? Też nic. Zobaczmy. To jest to, co było. I tu jest to, co było, tylko że droższe? Takie odnoszę wrażenie. Gondola nieczynna z rozkazu proroka. Wyspa Pomnika. No się... Mówię wam, że tak się on chyba nie nazywał.
We're sorry to say that Monument Island is off limits. You've got to go. Workmen should proceed to the island by means of the skyline.
The skylights, huh?
O cholera.
Those things them coppers came riding in on back of the lot.
Dobra. Kasa. Apteczka. Dobra.
That line heads to Monument Island. Worth a shot.
Odwróciliśmy się na wstędze. Ła! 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 Fajnie, ja też tak chcę.
There is threat. The false shepherd here in Columbia, full of hate and avarice and guile.
Naprawdę ja nie wiem, dlaczego ludzie chcą ze mną zaczynać. Przecież widać, że jestem... Widzą, że jestem bohaterem. I generalnie dostaną ode mnie prosto w... No, inaczej to się dobrze nie skończy. Okay, podnieśmy esencję, dajmy jeszcze raz tarczę, bo tarczy nigdy za dużo, zwłaszcza, że powiem wam, jestem trochę pierdołowaty, jeżeli chodzi o unikanie obrażeń. I zdaje się, że to po prostu była znajdźka. Ruszajmy dalej. Z namierzenie celu, uderzenie, zeskoczenie. Cisz pięknie. Pięknie. Przeszukaj ciało, weź solę. Weź woksofon i posłuchajmy, co powie nam Comstock.
And the Lord saw the wickedness of man was great, and he repented he had made man on the earth. Rain! 40 days and 40 nights of the stuff, and he left not a thing that walked alive. You see, my friends, even God is entitled to a do-over. And what is Columbia if not another ark for another time?
Zdaje się, że nasz drogi Comstock nie czytał za bardzo Biblii, ponieważ wspomina tutaj, co prawda, taki fakt jak potop, bo mówię o tym, że padało 40 dni i 40 nocy, ale niestety powiedział coś, czym ja się nie zgadzam, że nic nie zostało na ziemi, co chodziło. No może na ziemi nie, ale jednak coś przeżyli. Poza tym, nie wiem, czy pamięta, że było coś takiego jak przymierze, że Bóg tego już znowu nie zrobi. No tak, przynajmniej gdzieś było napisane, o ile ja się nie mylę. Więc w sumie, kogo to interesuje?
Generalnie chodziło mi o to, że jeżeli ktoś mówi, że Columbia jest jak nowa arka na inne czasy, na nowy potop, potem, bo potop na pewno przyjdzie, bo ludzie są źli. Ja bym powiedział, że to mało ma coś wspólnego z tym, co napisane jest w Biblii, a wiem, że akurat kto jak kto, ale ludzie, którzy tutaj <clears throat> robili Bioshock Infinite, to stać ich było na to, żeby się przygotować naprawdę. Jeżeli się na coś powołują, to przynajmniej mogliby się powoływać właściwie. Dlaczego to tak ciągle lata? Niech mnie diabli. Jednak nie był dobry pomysł, bo tu się w nic celować nie da. Okej, złapmy się za tą wstęgę. Pięknie. Faktycznie. Okej, cudnie. Więc jeżeli ktoś chce powoływać na jakby tekst, który rzeczywiście istnieje, biorąc pod uwagę, że nie możemy założyć, że ten Comstock jest głupi, bo w końcu to jest jakimś naczelnym... Cholera, ja jestem za to głupi. Jest tu ich naczelnym guru, więc jednak musi się troszkę znać na tym, co mówi, zwłaszcza że pamiętajcie, że jesteśmy tutaj w 1912 roku i ludzie są tu bardzo pobożni tym dziwnym miejscu.
Skyline up above. Somehow get some elevation
Raczej w dziwny sposób dla nas, no bo pamiętajmy, że troszkę się zmieniły czasy, ale nie zmienia to faktu, że no, takie mam wrażenie, że ktoś czegoś nie doczytał. O ile ja tam się znam na zabijaniu, jak to się mówi. Okej, spróbujmy tu wskoczyć i zobaczmy. Strzelanie w kolano w ewidentny sposób. Przeszukaj kredens. W kredensie są batoniki, które jak zwykle pozwalają nam szybciej biegać. Tu jest kasa. Kasa się przyda. Ua, nowe, tors, kamizelka nitro. Większy zasięg wybuchu granatników i ładunków odłamkowych. A my mamy teraz co? Szybciej zapewnia zwiększenie przekąski granatników i ładunków odłamkowych. Możemy wziąć wyposażenie, ale... Gdzie ja mogę zmieniać? Mam nadzieję, że w którymś momencie będę mógł zmieniać to wyposażenie. Mam taką nadzieję. Okej. Dobra. Jako że jakby nie zrezygnuję, bo ja po prostu troszeczkę nie używam tych granatników jak na razie, a te króciutkie boosty do prędkości po zjedzeniu czegoś, zwłaszcza że tego jedzenia jest tu od groma. Okej, odwróciliśmy się. To jakby nie jest głupi pomysł. Okej, lećmy w górę.
Boże, jakie to jest cudne, jakbym ja bym chciał, jakbym ja by chciał. Język trudny, spróbuję jeszcze raz. Jakbym ja chciał móc robić takie rzeczy. Znaczy, żeby takie miasta istniały, bo to po prostu jest piękne, żeby popatrzeć.
He who crossed the Delaware with flaming sword and the wings of angels, watch over me and lend me strength. Father Washington, hear my prayer.
What the fuck? What the actual fuck? Czy oczywiście nie będę ich zabijał, bo stoją i się modlą, no to już są pewne granice obłędu, ale to nie jest normalne. Okej, pociągnijmy za dźwignię, zobaczmy, co się stanie.
Know why you've come, false shepherd. I see every sin that blackens your soul. Wounded Knee, the Pinkertons, the drinking, the gambling, and of course, Anna. And now, to repay a debt, you've come for my lamb. But not all debts can be repaid, Booker.
You don't know me, pal.
Prophecy is my business, Mr. DeWitt, as blood is yours. Do you know why these men will die for me? Because I have seen their future in the glory, and hence they are content. What brought you to Columbia, Booker? Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood, DeWitt. But then again, it always does with you, doesn't it? It always ends in blood. You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted. Go back to the Sodom from which you came.
Lol. To była ostra jazda. Zdaje się, że ten gość rzeczywiście ma jakieś moce. Au, au, au. Wejdź na pokład sterowca Comstocka. Jak? A, tak. Jasne, że przeszukaj ciało. Co ja niby jestem? Czy niby ja nie jestem graczem? Tu nic nie znajdę, tu nic nie znajdę. Tu znajdę. Tak zrobię i tak zrobię.
I gotta find the controls to take this thing to Monument Island.
Okej. Znajdź panel sterowca. A dokładnie panel sterowania sterowca, tylko że to brzmiałoby wtedy idiotycznie. Więc to już pominęli, zresztą słusznie, moim zdaniem. Okej, kawa. I ła. Ruszajmy dalej przez drzwi. O, hej, hej. Dzień dobry.
It's okay. I'm not gonna hurt you.
Nie przejmuję się. Też cudnie. To jest jakiś modlitewnik. Uszkodzony ster.
Sure I can get this thing going.
Jasne,
The Lord forgives everything. But I'm just a prophet. So I don't have to. Amen.
Amen.
Jesus! The hell out of here!
Ludzie są głupi. No ale co ja poradzę? Okej. Też pięknie. To taki śliczny sterowiec. Szkoda go trochę. Okej. Gdzie ja mam iść? Tu. Pięknie, ale zanim to zrobię, zobaczmy, co ja tu mogę wzmocnić. Czy stać mnie na coś? Nie, ale to już niedługo. Wzmocnienie, ale ja chcę wzmocnienie pułapki kruków. Sprawia, że ciała ofiar stają się jednocześnie tymi pułapkami kruków. Amunicja do pistoletu. Okej. Przyda nam się mieć jej sporo. Zwłaszcza, że i tak tego upgrade'u przez pewien czas nie będziemy w stanie wykupić. Tu coś nic więcej nie ma, nie. To lecimy. Lecimy. Okej, przejdź na wyspę. Opuść obszar. Opuść obszar. Tak, tu już więcej nie zobaczymy. Przejdź na wyspę pomnika. Opuść obszar. To nie wygląda na miejsce, w którym przetrzymuje się młode dziewczyny. Czego ci ludzie się tak bali? Jak już mówiłem, bardzo, bardzo mi się podobają te takie wspomniki. Znajdź dziewczynę.
Oh, there it is.
Dobrze.
Monument Island.
Dotarliśmy na wyspę pomnika,
Wonder why they got it locked up in this place.
gdzie musimy znaleźć Elizabeth. Ale znajdować ją będziemy już w następnym odcinku, więc wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia.